Co myślą przedszkolaki? Jak postrzegają otaczającą je rzeczywistość? Sprawdźmy to razem.
Audycja powstała na zlecenie gminy Branice. Dziećmi rozmawia Kamila Besz.
Co to takiego są walentynki?
Daje się bryloczki z jakimś napisem i romantyczne. Mój tata mi kiedyś na walentynki kupił czerwonego bryloczka, na którym pisało kocham. To jest walentynki, to jest takie coś, jak osoba jest w szkole i chłopakowi dziewczyna się podoba i wtedy chłopak pisze liścik i wtedy daje się do półki i wtedy dziewczyna przychodzi i to widzi. Mój tata kiedyś na walentynki dał mi bryloczek i takie mięciutkie serce.
Chłopak lubi dziewczynę i robi zaproszenie, wkłada do skrzynki pocztowej i wtedy, kiedy dziewczyna otwiera tą skrzynkę, to zobaczy, że ten chłopak jej daje zaproszenie na walentynki.
Daje jej list miłosny. Kiedyś tata, jak przyjeżdżał z pracy, to zobaczył cukiernię i tam podjechał i poprosił panią, żeby chciał tort kupić w kształcie serca i mi go dać.
I co robią ludzie w walentynki?
Robią babeczki w kształcie serca.
Tańczą, śpiewają i wieszają balony, strzelają konfetti. I jeszcze kiedy już się to kończy, to kiedy gdzieś wystrzelają petardy, nawet z okazji walentynek, to wtedy można je oglądać.
Mój tata mnie kiedyś pocałował. Kiedyś na walentynki mój tata z moją mamą wybrali się na zachód słońca i jak słońce zachodziło, się pocałowali. Moja mama z moim tatą to samo robili kiedyś.